Cześć! No i już po świętach i zaczynamy <laughs> nową porcję o odmianach pomidorów. Mam tutaj mój tajemniczy koszyk i dzisiaj może powiem Wam o nasionach odmian pomidorów, które przyszły do mnie w tej puszce, oraz mam tutaj także kopertę, w której mam nasionka z Francji, o których Wam jeszcze nie powiedziałam, o, o Tomate de Charme. A te pomidory w puszce to częściowo są w oryginalnych opakowaniach, a częściowo w takich opakowaniach. No ale opowiem Wam, bo niektóre z nich są ciekawe. A jak jesteście ciekawi, co to są za pudełka, to mam tutaj zimujący groszek pachnący, czyli kwiaty, które posiałam, e, kiedy? osiemnastego października i w moim klimacie one sobie mogą tutaj przezimować, ale tylko wtedy, <laughs> kiedy myszy ich nie zjedzą. Więc myszy, e, lubią nasionka, które są nasiąknięte wodą i dlatego mam je w tych pudełkach, które używałam wiosną do moich rozsad, e, jako takie małe szklarenki i, i sobie je powiesiłam tutaj, bo tak pomyślałam, że myszy, e, no, pewnie nie dadzą rady się wspiąć po gó- <laughs> na górę tam i spuścić się na dół. No i na razie jest wszystko ok. A musiałam to zrobić dlatego, ponieważ już urosły za duże, że pokrywka po prostu już jest gniata i korzenie już nawet wychodzą dołem. Także w moim klimacie groszki pachnące będę sadzić gdzieś tak w marcu, na początku kwietnia, na zewnątrz, na moją nową działkę. A teraz zaczynamy nasze nasionka pomidorów. Ok. Może zaczniemy od tych em, pomidorów, które przyszły w tajemniczej puszce. Jest to strona internetowa ogorod kropka u a. E, zamawianie z tej strony było niezbyt łatwe, ale ceny w momencie, kiedy ja zamawiałam, to było trzydzieści centów, e, za paczkę, a przesyłka była dziewięć euro. Także w sumie płacimy tylko za przesyłkę. Ale zamawianie z tej strony nie było łatwe ze względu takiego, że tłumaczenie na różne języki było ciężkie, bo zamiast angielskiego włączał mi się fiński albo turecki, no i ciężko było w ogóle przetłumaczyć, także ja to tak tylko patrzyłam, o, serce to biorę, o, coś takiego to biorę. No i w sumie nie wiedziałam zbyt wiele na temat tych odmian, ale takie były tanie, więc zamówiłam. No i potem też nie wiedziałam, jak zamówić, bo Ta strona działa w dziwny sposób. Potem dostałam e-maila, e, z instrukcjami, jak zamówić i ta transakcja właściwie się udała i dostałam, e, właśnie tą przesyłkę. No i, e, oczywiście są to rosyjskie odmiany i może najpierw powiem Wam o tych w oryginalnych opakowaniach. One są, no tak, ta jest ważna do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego, dwa tysiące dwudziestego czwartego, dwa tysiące trzydziestego, dwa tysiące dwudziestego ósmego, czyli różnej świeżości są te odmiany. Niektóre są karłowe, niektóre są wysokie. I tutaj, e, właśnie w tym rogu pokazuję Wam, jak wysoko rosną, a w tym roku, cie-, e, w tym rogu ciężar owocu. A z tyłu jest w języku rosyjskim i ukraińskim napisane parę słów na temat odmiany. No i tak, który to jest Sugar Giant? Cukrowy gigant, czyli cukrowy gigant, Sugar Giant. A jest to befsztyk. Befsztyk? To wygląda, jakby to było serce, ale z mojego rozpoznania jest to befsztyk z Ukrainy. Dorastający. Tu piszę metr dwadzieścia do metr pięćdziesiąt, ale jeżeli uprawiamy pod osłonami, to będzie wyższy, nawet do metra osiemdziesiąt. Smaczny, duży, czerwono-różowy. Waga owocu tutaj jest napisana trzysta sześćset gram. Z mojego rozpoznania może dochodzić do kilograma. Jest słodki i soczysty, odporny na zmiany temperatury. Czyli te wszystkie odmiany, które właśnie otrzymałam z tej strony ogorod kropka U A, są to odmiany, e, tak jakby, wiecie, rosyjskie, syberyjskie, odporne na trudne warunki atmosferyczne, odporne na choroby. Em, także być może niektóre z nich spróbuję. A z taką nazwą cukrowy gigant, co jest nadzieja, że będzie słodki. <laughs> Budenowka red. Budoniwka czerwona, czyli budenowka czerwona. Tutaj jest napisane metr do metra pięćdziesiąt, a owoc sto pięćdziesiąt trzysta gram. I jest to serce, czerwone serce. I budenowka jest to duże, mięsiste, czerwone serce, aromatyczne i bardzo smaczne, siedemdziesiąt sześć dni, czyli wczesne. Jest to rosyjski, tradycyjny pomidor uprawiany na Syberii i południowym Uralu od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Czyli jest to odmiana dobrze przystosowana do chłodów, prawdopodobnie ma silny wzrost, Budenowka Red.
Budzionowka Krasnaja, czyli możemy to przetłumaczyć na cztery języki. Carski dzwon chyba to jest. Następne serce. Carski dzwon. Dorasta, tutaj piszę osiemdziesiąt do stu centymetrów, czyli jest to odmiana dosyć niska, karłowa. czterysta do siedmiuset gram owoc, czyli owoce są bardzo duże, a roślina jest dosyć krępa. I co tutaj jest napisane? Jest to odmiana z syberyjskiej kolekcji stworzona dwa tysiące, w roku dwa tysiące przez Dederko, Jabrow i Postnikowa z Nowosybirska. Odmiana odporna na zimno i smaczna, testowana w różnych warunkach i regionach, e, i została umieszczona w rejestrze osiągnięć hodowlanych Rosji. Kompaktowy w polu, pod osłonami może dorastać do półtora metra, ma silną łodygę, duży owoc sześćset gram, przeciętnie dwieście do trzystu pięćdziesięciu. Jest to serce, czasem może być wydłużone, kształt może być zmienny, kolor jest czerwony, czasem różowawy, nie pęka, smak jest słodko-kwaśny, bardzo smaczny, bardzo plenny, soczysty i mięsisty. Czyli to jest odmiana, którą prawdopodobnie spróbuję uprawiać na zewnątrz. E, tak jak mówiłam w poprzednim odcinku, spróbuję zbudować jakąś taką tymczasową osłonę, nie taki tunel, tylko po prostu z takiej grubej folii tunelowej zbuduję jakiś stelaż drewniany albo wykorzystam to, co mam, żeby odsł-, osłonić te pomidory od deszczu i zobaczyć, jak sobie radzą, bo te mo-, pomidory takie jak ta odmiana, e, mogą sobie całkiem ro-, dobrze radzić na zewnątrz. Malinowy miszka, Raspberry Bear, czyli malinowy miś. Malinowy miś, e, to widać, że jest befsztyk. Co tutaj o nim wiemy? Malinowy miś jest, e, dorasta do metra sześćdziesiąt, ale wiecie, od przeciętnie sto centymetrów tu jest napisane, owoc dwieście do trzystu gram, czyli to jest także pomidor, który można uprawiać na zewnątrz, bo jest to pomidor karłowy z dużym owocem, jest średnio wczesny, e, malinowy kolor, bogaty smak pomidorowy, mięsisty, wczesny, odporny na suszę. Czyli każda z tych odmian ma jakieś zalety, e, które są pożądane. I dlatego też lubię te pomidory rosyjskie za właśnie to. No i te wszystkie inne są w opakowaniach takich, e, torebkach. Nasiona wyglądają zdrowo, niektóre z nich są zaprawione, na przykład ten. Widać, że nasionka są zaprawione czymś, ale to tylko jedna odmiana. I jest jeden, em, podarunek, jak oni to mówią, i jest to czekoladna wiśnia, e, czyli chocolate cherry, czyli czekoladowa wiśnia.
Chocolate cherry. E, no i co tam mamy? Carski podarunek, czyli podarunek cara. Car's gift. Dorasta do metra dwadzieścia naj-, najwięcej. Jest to befsztyk, pięćset gram owoc, może być z Rosji, wielki, różowy, spłaszczony, żebrowany. Jest to odmiana komercyjna. Mięsiste, soczyste owoce, mało nasion, bardzo dobry, bardzo słodki smak, odporny na choroby i pękanie i ma liść ziemniaczany. Dowiedziałam się ostatnio z komentarza, e, pod moim filmikiem, że pomidory o liściu ziemniaczanym potrzebują mniej azotu i są właściwie wrażliwe na azot, także ten pomidor może potrzebować mniej nawożenia. Ja to nawet nie używam azotowego nawożenia poza obornikiem granulowanym i pokrzywami, także mi to pewnie nie grozi, ale to jest liść ziemniaczany. Do koszyczka kartof, kartoflani malinowej, czyli potato raspberry, czyli ziemniaczana, e, malina. Ziemniaczana malina. Czy tak, ziemniaczana malina. Jest to bardzo plenny befsztyk, różowo-malinowy, owoc trzysta sześćset gram, słodki i niski pomidor, tak, e, osiemdziesiąt sto centymetrów, liść ziemniaczany, odporny na późną zarazę ziemniaczaną. No proszę. Czyli to jest następny pomidor, który warto sprawdzić na zewnątrz, żeby nie zajmować tutaj przestrzeni, czy sobie poradzi z zarazą i z innymi trudnymi warunkami atmosferycznymi. Cukrowy pudowiczok, e, czyli sugar podawiczok. Jest to pomidor niski, do metra, a owoc jest bardzo duży, trzysta sześćset gram. Błyszczący, mięsisty, bardzo smaczny, bardzo słodki, ma mało nasion i pochodzi z Syberii. Bardzo odporny na choroby i łatwy w transporcie. Czyli następna odmiana nie do zbicia z tego, co wiemy z opisów. A tutaj właśnie na tych małych opakowankach jest także opis odmiany, króciutki. I jak to zrobiłam? Włączyłam sobie, em, aplikację Google na telefonie i ona, e, tłumaczy, jeżeli najedziemy właśnie na, na ten opis, to ta aplikacja może przetłumaczyć, na jaki język chcemy.
Następna odmiana abakański różowy, czyli abakański różowy. Następna odmiana, która nie jest zbyt wysoka, osiemdziesiąt do stu pięćdziesięciu centymetrów, rośnie wyższy pod osłonami, co jest zrozumiałe. Pochodzi z Rosji, z gór Ałtaj i jest odporny na trudne warunki. Pochodzi z Syberii. A i tak na marginesie, tu jest dwadzieścia nasion, czyli dobra porcja. Pomidor średnio wczesny, bardzo odporny na choroby i owady, bardzo plenny. Jest to różowe serce o wadze dwieście do pięciuset gram, sześć owoców w gronie. Czyli następny bardzo fajny, ciekawy pomidor, który trzeba wypróbować, jak jest odporny. Jest, wszystkie te odmiany są odmianami, które powtarzają swoje cechy, nie są to żadne mieszańce, wszystkie tradycyjne pomidory rosyjskie, syberyjskie albo, e, wiecie, komercyjne. Następna odmiana Santa Maria. Santa Maria tak naprawdę to powinien być pomidor wydłużony, taki dobry na sosy, ale ten taki nie jest. Podczas grzebania na tej stronie e, właśnie się dowiedziałam, że to jest pomidor okrągły o wadze siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu gram, soczysty, soczysty i niski, ale ja chcę mieć Santa Marię i Santa Marię zamówiłam sobie ze strony Graf Semena i do mnie już idzie. Otrzymałam e-maila, że zostały <laughs> wysłane te nasionka i pokażę Wam, jak Santa Maria powinna wyglądać i jak smakuje w filmiku o właśnie tych zakupach z Graf Semeny. Byłam zawiedziona tym, że to nie jest ta Santa Maria, którą chciałam. I następny pomidor, byczy lob, czyli byczy łeb. Fajna nazwa na <laughs> pomidorka. Jest to befsztyk, który rośnie wysoko. Jest to odmiana komercyjna z Rosji. Jest bardzo wczesny, czyli to jest jego zaleta, dla mnie przynajmniej. I są to duże, żebrowane befsztyki, soczyste i bardzo smaczne, słodsze późno w sezonie. No, to jest normalne. dwieście osiemdziesiąt do trzystu gram, czerwony, ale nie przechowuje się dobrze. I widzicie, to są te właśnie nasiona, które zostały zaprawione na czerwono czymś tam. I maleńki podarunek, czyli mały podarunek, to był właśnie chocolate cherry, czyli czekoladowa wiśnia. Ten pomidor dorasta do metra. Są to okrągłe, czarne owoce o wadze dwadzieścia gram. Piękne, bardzo plenny, odporny na choroby, słodko-kwaśny. Czyli to jest normalna koktajlówka chocolate cherry. Prawdopodobnie nie będę jej uprawiać, bo mam inne, bardziej ekscytujące koktajlówki. No dobra.
Skończyliśmy puszkę. Teraz przejdziemy do tego zamówienia od e, Tomate de Charme, moje drugie zamówienie. O, jakie ładne te nasionka. Ale muszę Wam <laughs> także powiedzieć, że dostałam nasiona pomidorów pod choinkę od mojego syna. I niektóre z tych odmian są fajne, o niektórych będę chciała powiedzieć. E, także mam tutaj zamówienie z Lux Tomatoes, które do mnie przyszło przed świętami i też o tym zrobię filmik. Lux Tomatoes przyszło w kopercie, normalna koperta, poleconym. W niej była następna koperta, w niej była fajna kartka świąteczna i tutaj właśnie kilka odmian, które zamówiłam i dwie darmowe odmiany jako gift. O tym też zrobię filmik. To jest przesyłka, taka przesyłka, to, to tak się czuję, jakby się dostało prezent pod choinkę. Ok, włożę to później. Tutaj są odmiany, które dostałam pod choinkę od mojego syna ze strony Nicky's Nursery. Niektóre z nich będę chciała uprawiać. I jeszcze um, mam tutaj wymianę. Wymianę z koleżanką z Londynu, która przysłała mi fajną kartkę świąteczną i tutaj też parę odmian, które będę chciała uprawiać, także o nich Wam także opowiem. No a teraz przejdźmy już do odmian francuskich Tomate de Charme. Tomate de Charme przysyła nasionka w takich fajnych torebeczkach. Nie ma tu żadnych informacji i niektóre z tych odmian są tak nowe i rzadkie, że jest tylko pięć do siedmiu nasion, tak jak ta odmiana, a jest to odmiana Sofii Sakowej. Tutaj także odmiana nowa, rzadka, ale za chwilkę Wam o nich opowiem. Pierwsza odmiana, ta, którą Wam pokazałam, jest to Sladkaja Caramel Sofii, czyli Sofia Sweet Caramel, czyli słodki karmel Sofii. A i jest to pomidor stworzony przez Sofię Sakową z Rosji. Kształt wydłużonego serca, sto pięćdziesiąt do trzystu gram, metr sześćdziesiąt, metr dziewięćdziesiąt wzrostu, miękki, słodki, soczysty, dwukolorowy, bardzo plenny. Jest to nowa odmiana, czyli jest to jej krzyżówka i w tym momencie jest to F sześć, czyli szóste pokolenie, które może jeszcze być nie całkiem stabilne, ale po sześciu latach już ta stabilność się pojawia. Zobaczymy, co mi z tego wyrośnie. I um, była stabilna u nich we Francji. Jest to nowa odmiana, dlatego mają jeszcze mało nasionek. No, jestem bardzo ciekawa, bo te pomidory wyglądają bajecznie, pięknie, tak jak o, pysznie. I następna odmiana od nich właśnie jest to Orange Mango, także od Sofii Sakowej, apelsinowoje mango. Jest to żółto-pomarańczowe serce, a w środku jest czerwono-pomarańczowe. Nie mam zbyt dużo wiadomości na temat tej odmiany, bo jest to jej krzyżówka i ciężko cokolwiek znaleźć, więc znalazłam to, a o więcej informacji proszę się <laughs> zgłosić gdzieś tak we wrześniu, kiedy będę omawiać, jak smakują i jak wyglądają. Następna odmiana nazywa się surowa dynia, czyli severe melon, ale ja myślę, że to się raczej tłumaczy jako raw melon, czyli surowy, to znaczy nieugotowany, a nie severe, surowy jako surowy taki z charakteru. E, tak myślę. I e, cała nazwa jest to surowa dynia of the Volga German. Jest to odmiana rzadka, ocalona przez rodzinę Niemców z kolonii w Zurychu. Jest to odmiana wysoko rosnąca, owoc w kształcie serca i ma kolor ochry. dwieście pięćdziesiąt do pięciuset gram, jest piękny i jest pyszny, plenny i odporny na choroby. Pomidory o takim kolorze ochry bardzo mnie tak przyciągają, bo obiecują właśnie pyszny smak. Następna odmiana, którą od nich zamówiłam całkiem niedawno, jest to Taps. I jest to wczesny, wielki, rzadki i różowy pomidor. Pochodzenie jego jest niewiadome, jest to wysoko rosnący befsztyk, owoc czterysta pięćdziesiąt gram do kilograma, mięsisty, smaczny i pachnący. No i duży owoc. Następna odmiana jest niezwykła. Jest to Morado de Aret, Aret Zabaleta. Pochodzi z Hiszpanii, a Morado to znaczy adres, a Aret Zabaleta to jest wioska. I jest to właśnie <laughs> rzadka odmiana pochodząca z tej specyficznej wioski w Hiszpanii. Także odmiana jest jakby adresem, <laughs> z którego pochodzi. Jest to sławny pomidor, który brał udział w wielu konkursach i często wygrywał. Owoc dwieście do czterystu gram, spłaszczony i żebrowany, różowy i fioletowy, mięsisty, soczysty, smak starego pomidora, a tego właśnie chcemy, odporny na choroby, plenny, metr czterdzieści do metra osiemdziesiąt. Ten prawdopodobnie wybiorę, żeby uprawiać w tym roku, bo jestem jego ciekawa.
Następna odmiana jest koktajlówką, a jest to Martian Zauber. I jest to odmiana, ta bajkowa kolekcja z Niemiec. W tym roku uprawiałam Martian Fee, a teraz mamy Martian Zauber. A Zauber to, to jest chyba ząb i kształt tej koktajlówki ma taki czubek. E, waga jest dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu gram. I jest to taka e, fajna koktajlówka do podjadania w kształcie kropelki. Jest wczesny i jest opisany jako bardzo słodki, kiedy całkowicie dojrzeje. Ja oglądałam jeden filmik e, Amerykanki, która ma fioła na punkcie pomidorów. Jej kanał to jest Jen Joy. I ona właśnie miała tego pomidora, robiła test smaku i się po prostu zachwycała jego słodyczą, jaki był słodki. Ona mieszka w Virginii w Stanach, także klimat jest trochę inny. Zobaczymy, jak u mnie się ten pomidor sprawdzi. Jest to odmiana żółto-pomarańczowo-czerwona, soczysta, odporna o, na zarazę i suchą zgniliznę wierzchołkową. Pochodzi z Niemiec, wysoko rosnący pomidor. No zobaczymy, obiecują cuda. No zobaczymy, jeżeli się zdecyduję go uprawiać, to nie omieszkam Wam opowiedzieć, jak smakuje. Następna odmiana jest prawdopodobnie sławna w Polsce, a jest to Julia Child, wysoko rosnący, legendarny pomidor, bardzo rzadki pomidor, znany ze swojego smaku i mięsistości, pochodzi z U S A. Jeden z najlepszych różowych pomidorów Gary'ego Ibsena z Tomato Fest, nazwany Julia Child na cześć szef, szefowej francuskiej kuchni w U S A, autorki wielu książek kucharskich i programów telewizyjnych. Używała ona tylko tej odmiany pomidora do swoich, e, potraw. Em, I uprawiał je jej znajomy farmer. Jest to ciemnoróżowy befsztyk, trzysta sześćset gram, okrągły, spłaszczony i żebrowany. Słodki, soczysty, mięsisty i bardzo smaczny. Ma zharmonizowany smak, smak starego pomidora. Roślina jest plenna i odporna na choroby. No, ten to jest pewniakiem, że będę go uprawiać, bo na grupie pomidorowej, w którym jest, w której jestem, e, na Facebooku, ktoś go uprawiał i sobie chwalił i mówił, że tylko tego pomidora, jakby tylko tego pomidora uprawiał, to by był szczęśliwy. Także no, to jest coś. Następnym ósmym pomidorem jest koktajlówka Rose Quartz Multiflora. Dorasta do metra siedemdziesiąt. Koktajlówka o wadze pięć do piętnastu gram. Jest super plenny, jest to różowa koktajlówka i jest to mutacja japońskiej koktajlówki Rose Quartz, która się ukazała w dwa tysiące drugim roku w ogrodzie Caroline Carey w Massachusetts w U S A.
Ma setki owoców, są pyszne i dekoracyjne, słodki smak, łatwy w uprawie. Wiem, że tą odmianę uprawiała chyba Tomatinka i omawiała ją na swoim kanale, także zobaczcie, a jak nie, to zaczekajcie do lata, to Wam pokażę, bo pewnie ją będę uprawiać. Następnym pomidorem jest mój ulubiony pomidor od wielu lat, który mi się zapylił z jakąś inną odmianą i już nie smakuje tak, jak powinien i już nie rośnie tak, jak powinien, a jest to Lucid Gem. I dlatego ja stosuję metodę torebek organcowych albo z tiulu, żeby odseparować kwiaty pomidora od innych odmian, ale stosowałam to dopiero tej wiosny, a nasiona sobie zachowałam w poprzednich latach. No i nie był to już ten sam pomidor, także polecam Wam wszystkim, żeby odseparowywać kwiaty pomidorów, bo nigdy nie wiadomo, <laughs> jeżeli zachowacie te nasiona, czy to będzie odmiana czysta, czy jakaś zapylona z czymś innym. A Lucid, Lucid Gem jest to absolutnie cudowny pomidor stworzony przez Brada Gatesa z Wild Boar Farms w Kalifornii. Jest to jeden z najbardziej ukochanych, pięknych i pysznych fioletowych odmian. On jest taki fioletowo-indygo pomarańczowy. W środku jest pomarańczowy z takimi czerwonymi żyłkami. Waga do trzystu gram. Jest słodki, owocowy, plenny, odporny na upał i inne warunki atmosferyczne i odporny na choroby. No Lucid Gem jest naprawdę, smak jest w stylu em, takiego jak na przykład Alice's Dream. Jest bardzo taki słodko-kwaśny, z taką, mm, taki fajny, niemdły, owocowy, niezapomniany smak naprawdę. Także zakupiłam sobie, mam nadzieję, że czystą odmianę, żeby ją zawsze mieć i będę kwiatki izolować, żeby się nie zapyliła z jakąś inną odmianą. No i następną odmianą, już ostatnią, dziesiątą z tego zamówienia, jest sto pudów, <laughs> o którym się dowiedziałam też z grupy czy z YouTube'a, nie pamiętam, ale wiem, że Polacy tą odmianę znają. Wysoko rosnący czerwony pomidor i jest taka żebrowana sakiewka o wadze dwieście trzysta gram, pochodzi z Rosji. Jest to rosyjska odmiana komercyjna. Nazwa oznacza sto procent, czyli nie sto funtów, tak jak myślałam, tylko sto procent, czyli jest stuprocentowo <laughs> dobry, jest mięsisty i soczysty, ma dobry słodki smak i jest plenny.